Hejka, tu Lenka, super, że jesteście. Dzisiaj będziemy grać w symulator psa. Okej, teraz gramy w Dog Simulator.
W ten symulator psa?
Tak.
O! Podgłoś?
A jeszcze są psy.
Jeszcze? Czy za cicho jest?
Nie, tak.
Pokaż, jakie psy masz psy. Chcę zobaczyć te psy. O, za głośno teraz.
Ale ja mam tylko tego.
Za głośno teraz. Nic cię nie słyszę. Okej.
Tylko tego mam, inne są na kłódkę. O, ten! Co to jest pies? Tak, pies. Dobra, ten jest fajny, nie?
Nie wiem, no. Ja się na tej grze nie znam.
Czy ten?
Tego weź.
Dobra, tego piesek. I tutaj można sobie...
Jeden, raz do góry podgłoś mi.
Nie, można sobie... Ej. Można sobie...
Co to jest? Jego czapka?
Ej, co to jest?
Fajna czapka, ale fajna, ale fajna, fajna.
Ej, to jest wszystko. Jakbym musiała... A. Nie. Zapom- Trzeba jeszcze wybrać. Ej, ona jest w szafce. Trzeba jeszcze wybrać, w którym się miejscu chce.
Początek.
Nie.
No, zacznij w porządku.
Ej, co tu pisze?
Yy. Co? Odblokować? Tak. Darmowy, tak, naciśnij to.
Za filmik.
Za filmik.
No czekajcie, to za chwilę minie.
Słucham?
To za chwilę minie i już jest.
Okej. A.
To weźmy sobie szkołę. O, ona jest fajna dopiero. Ja wam mówię. Tu będą fajne rzeczy. Aha.
Reklama.
I tak będziemy czekać do końca.
Tam masz nowe. Skip, piszę. A, widzisz?
Ups. Tak, ups.
Co byś to zrobiła beze mnie? Okej, jesteś psem.
Dobra, idziemy klas do klasy. Patrz.
Będziesz...
Ta nauczycielka poszła.
Ja!
Ona wygląda jak jakiś słoń. O, to jest słoń.
Nauczycielka wygląda jak słoń?
Dobra, mam go. Oni się cieszą. Pies ich uratował. Pies chyba.
Kogo ratował?
Mm, tych. Tych w przedszkolu dzieci uratował.
Aha, że nauczycielka uciekła.
Tak, ty. No. Nie muszą robić. Ej, fajne, idziemy do tej drugiej, bo ten pies się tam nudzi. Tylko są same ławki. Ugonię ich.
Lęcia, łaski masz. A, a czy możesz tym psem na przykład nasikać?
Nie.
To, to, to za symulator! Napisz do tych twórców tej gry, że mają zrobić, że pies ma sikać.
Dobra, tutaj będzie coś. Ale fajne jest, bo tutaj będzie ogień.
Jak to ogień? Przeszłaś przez, przeszłaś przez, przez stół przed chwilą.
Patrzcie, patrzcie na to. Patrzcie, jaki głupi pies. Patrz, jaki głupi dog.
No i spadasz z tego.
Muszę ja wejść na tego... Znowu, bo to jest... Jest głupi dog. Czyli pies. Okej, patrzcie, patrzcie na to. Kurator mamy go. I teraz...
Co tam, Lenka, mówisz?
Kurator mamy i patrzcie. Ogień się pali.
Zapaliłaś w szkole ogień?
Tak.
Ale jesteś niedobrym psem.
Nie, pies nie wejdź w niego. Bo jeszcze umrzesz. <laughs> A teraz go gonię, bo jest taki głupi. Jest nauczyciel. Kosz. Za chwilę do niego pójdę. Tylko muszę... Boże, gdzie jest?
Co ci się stało w ogóle? Wyszłaś przez ścianę?
Ja jestem w kartoflu.
Gdzie jesteś?
W kartoflu. O nie, oni wszystko sprzątli. No.
No to co to? Rozwałkę chcemy zrobić tym psem, tak?
Tak.
Anka, jest tak, mów tak głośno i wyraźnie. No.
Okej, ja chyba tych. Mm, pies tu rządzi w szkole i wszystkich ma ugonić. Są głupcy. No, ten pies, idźcie stąd. Goni was pies.
A są jeszcze inne miejsca?
Tak są.
A może jakie jest? To szkołę już poznaliśmy. Może pokażemy inne miejsce?
Czekaj, to.
Je jedziesz na słońce?
Tak. Razem z tym gościem. <laughs> Pies. Mm, dziewczynka na, na... Ja tą panią gonię. Bo jest, no jest dziwne, wszyscy w szkole tylko nie robią, tylko jeżdżą sobie i...
A ten co robi? Ćwiczenia jakieś? Co to jest? Można go ugryźć? Nowy poziom.
No cóż.
Wznowienie.
Nowy poziom. Za filmik. Czyli musimy... Ten.
Co za gra? O, ale ładuje się, poczekaj.
Gdzie my jesteśmy?
A, nowość?
Um,
Nie byłaś jeszcze?
nie byłam. Góry, idź stąd.
Można zjeść kurę?
Nie. Po prostu...
No to za pies, jak...
To jest pies czy ten pająk? Wchodził po ścianie jak pająk. Lenka, jak to możliwe? Jesteś na dachu?
Tak.
O, spadłaś.
Nie, tym drugim.
Eee, tutaj nie ma co rozwalać. Włącz tą, tą, co byłaś tam? Może kuchnię włącz?
Kuchnia? Czekajcie, to jest tutaj ta kuchnia. Dobra, ja i tam idę do środka. I wszystko wam tutaj rozwalę, człowieki. Tam myszy są, a ja jestem psem i jest pogonię.
Myszy to chyba kot bardziej, ale w sumie psy też nie zgodzią myszy, nie?
Mm, tak. Patrzcie, jak on się wspina. Aha. Patrzcie na niego.
Bo dla mnie to jest kotopies.
To jest pies.
Wspina się jak kot.
Tylko to pies. Dobra, idziemy od tej... Czegoś, dobra. Idziemy zaganiać kury. Albo nie, idziemy do tej głupiej dziewczyny. Porozwalamy jej wszystkie słoneczniki.
Rozwalasz nożyki, serio?
Tak.
<gasps> Fajowsko. Niesamowita gra. Można trochę poskudzić, nie?
Tak, można.
Ło, ale jesteś niedobrym psem. Ty jak cię złapią, to cię na łańcuch zam...
Jeszcze o. <laughs> I złapał mnie.
Lenka tak to zapią, łańcuch założą i będzie na łańcuchu.
Patrz, o, gonię gołębie. Tak.
Włączyłaś spryskiwacze?
No. <laughs> O Boże, i teraz nie.
No, nie wytrzymam.
<laughs> I to, ej, idę do ciągnika. No, o ja. No tylko to takie coś. No serio? No to my przyjechało teraz. Jak może pies wejść w ten ciągnik? Powiedzcie mi w komentarzu.
No, a to to jest nic. Ty zadaj pytanie lepiej, jak pies może wejść po ścianie na dach?
No właśnie.
Zapytaj się widzów.
Może ono pchnięło, czy co?
Kto pluknął? Ta kobitka?
O, patrz, o. Lizak jej się zgubił i teraz jej to zjem.
Serio?
Tak.
Jelizaka.
Ale tylko polizałam, bo jest mm, niedobry.
Skąd jest dzień dobry?
No bo pies tak twierdzi.
A pies tak twierdzi.
Nie mogę tam wejść w ten dom.
Lenka, ja chcę zobaczyć tą kuchnię. Please, please, please.
Czekaj, tylko złapię tego konia. Dobra. Okej, to teraz idę do tej kuchni.
Dun, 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 dun.
I o, ty chciałbyś to sobie załadować?
Tą grę?
No.
Pomyślę.
Ja nie. Ja sobie sobie trochę pochodzę. Skoro to się lubi.
No, dobra, weź tą kuchnię.
Wezmę, weźmiemy innego psa do...
A możemy?
Tak, możemy. Tutaj jest jeszcze jeden pies.
Ten biały? Okej.
I tutaj weźmiemy... A, czyli to, tak?
Patrz, co to jest?
Co to jest? Wybiera. To jest, to jest ogród.
Mm. No to ty, no to gdzie jest ta kuchnia?
To jest dom. Poczekaj, a wy dalej wejść. Plaża. To ten dom może weźmiemy, nie? Może tu.
Dobra, dom.
Zobaczymy, może psy to zawsze w domu skudzą, nie? Jak zostają same.
Tak. A nie, tutaj są człowieki.
Są człowieki. Oj, bo jak Julian mówi! Są człowieki! Ja się przewrócę.
Patrzcie.
No to przecież nagle widzowie widzą. Co tam możesz zeskudzić, piesku?
Nie ma, nie mogę.
A jak grałaś kiedyś w kuchni, tam jakieś naczynia przewracałaś, nie? Pamiętasz wtedy?
No tylko, że muszę...
O, piłka. A, przecież w domu musisz pójść do kuchni, tak?
No tak.
Sterowanie jest chyba trudne w tej grze.
Nie. Niezbyt. Okej, teraz idę do tej kuchni. Tam będą pyszne smaki kuchnia. Widzicie, tutaj to pisze.
Pies w kuchni to jest najlepsza rzecz.
No.
Klocki, losy, klocki. O ta!
No i ja... O, patrzcie, ktoś sobie nakupił dużo piw. Ja, ja, ja tego nie lubię. Ale ich wszystko, im wszystko poniszczę.
Fiu, fiu, fiu! Co to było?
Ona mnie krzyczy, że wszystko rozwalam.
Ale to jest za... Zadyma! Co za niegrzeczny pies tej Lenki.
Okej, w kuchni nic ciekawego nie było.
Jak nie było? No, butelki pozwalałaś, wszystko fajnie było. Mi się podobało.
Ale nie ma stołu.
Kuchnia bez stołu? No serio?
Tak. Taby, o, ta, o, no, proszę was.
Co zrobiłaś?
Dobra, to nic.
No to, to, to ty jesteś?
Nie, w ogóle chciałam wziąć ten tablet, bo to coś. Patrzcie, pyszne kanapki dla psa. Ja bym chciała...
Szkoda, że nie da ugryźć kogoś.
Gdyby ktoś ugryzł, to by było tak śmiesznie. No pies, rozwalaj to, czajnik też. O, czajnik.
Czemu znikłaś?
Tutaj jestem.
Aha.
Jestem psem.
Wow.
Patrz.
Jest szambo tutaj.
Co jest?
Szambo.
Gdzie jest szambo?
Tutaj.
Lenka, co ty mówisz?
No to jest szambo, takie... No, pies tego nie lubi, to jest szambo.
Aha, szambo.
I to się...
Nie.
O, to jest pralka. Pralka, super. Porozwalam wszystko. Nie będą mieć...
A ja widziałem, widziałem taki film takiego gościa, co wchodzi do pralki i się kręci.
Ale to jest...
Ale serio, prawdziwy człowiek. Do pralki.
Nie, to jest zrobione komputerowo.
Nie jest komputerowo, jest taki gościu. Niezły wariat.
Znaczy, o.
Świetnięty. O, jakieś punkty się zdobywa?
Idę do kibla.
Serio?
Dobra. Idź się umyć.
Mi się chce, mi się chce. Ja sobie siądę.
Ej!
Siądę sobie tam, skorzystam, skorzystam.
Pomidor! Nie możesz.
No to lecę, szybko. Uuu, bo się sikam. I kubkę zrobię. Pomidor chciał skorzystać.
Boże.
Dobrze, że na mnie...
Idziemy do pralki, następnej pralki.
Dobrze, dobrze, że na mnie pruknął.
No. Ja to jest umywalka. Szczoteczka!
Jaka szczoteczka do zębów? Piesku, piesku, umyj sobie ząbki.
O Boże. Ja to wszystko rozwalam, bo jestem taki głupi pies i jestem takim, no dziś świrem.
Kim jesteś?
No ten pies to świr, wszystko rozwala. Nie umie pod domu być. Są ich właściciele, nie pilnują go. Są właściciele.
A, dobra. To chyba styknie, nie?
Nie, bo jeszcze są tam pomieszczenia. Co jo?
Nie wiem, nic. Patrzę się, jak grasz.
I o, wiesz, że to są pomieszczenia jeszcze inne? Na przykład tutaj.
Inne pomieszczenia są!
All hall.
Zakaszlałem. Zakaszlałem.
To jest... To jest kot?
Co? Kot? O, pogoń tego kota!
Nie mówię, to nie... Czy to jest kot, bo tam jest mysz? Ej. Dobra, porozwalam tu wszystko.
I koniec.
Czekajcie, muszę tu coś porozwalać, bo jakby, no po prostu pies musi coś porozwalać. Sypialnia! Ja idę do sypialni! A tylko jeszcze rozwalę telewizję.
Jakby tak się dało jeszcze zrobić kubkę na środku, czujesz?
<laughs> Patrzcie, rozwalam telewizję.
Kot!
No, no kota powinno się już ugryźć, na pewno.
Nie to
Szczekasz?
On szczeka na mnie, ty głupi psie.
Inny pies na ciebie szczeka?
No.
Uuu, masz rywala w domu.
Mhm. Oni go nie lubią, wolą mnie, prawda?
Da, takiego skutnika, co wszystko psuje. Na pewno, na pewno. Kochają takiego pieska, Lenkę, kochają.
Ej, idziemy do sypialni, tam jest najfajniej.
W sypialni? To nudno. No fajnie to było tam.
Czekaj, idziemy do sypialni.
W kuchni było nieźle.
Sypialnia!
No i co pewnie zniszczysz? No wszystko jest łóżko i koniec. To nie ma co rozwalić.
Patrzcie. To jest dużo do rozwalania.
No więc to było w kuchni, te szklanki, te, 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 te butelki.
Kostka Rubika!
O, piesek ułoży kostkę Rubika. Świetnie!
Ej, tutaj idę na łóżko i się tam idę przespać.
Dobra, to piesek idzie spać, a my się żegnamy.
Wiecie, jeszcze tego chłopcu coś rozwalę, patrzcie. Zapomniałam o jego laptop.
Uuu.
Uuu, nowy poziom.
A to innym razem może.
Tak.
No i co, Lencia? Co za gra? Trochę głupkowata, ale tak czasami można, można zagrać czasami, nie?
Tak.
Ła, Lenka zleciała! Lenka lata.
Pójdę spaki.
Co mówisz?
Nic.
I jak? O co o tej grze myślisz? Taka trochę, ale dla rozrywki może być, nie?
Fajna.
Fajna?
<laughs>
Że można trochę pozwalać, nie? Jestem fajna.
Tak, patrzcie, taki wywalany. Teraz nie jestem tym psem.
O, jestem psem, rozwala wszystko. Lencia! Opanuj się! To jest twój pokój. Nie rozwalaj wszystkiego. Dobra, subcio, hejka!
Dobra, pa, jeśli wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie. Pa! Pa, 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 pa!